Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Do jubileuszowej gali KSW 100, która odbędzie się w Gliwicach, pozostał już nieco ponad tydzień. To wydarzenie będzie specjalne i wyjątkowe pod wieloma względami, ponieważ przede wszystkim w tym roku wypadło nam 20-lecie KSW i ta gala będzie swego rodzaju uhonorowaniem całej historii tej federacji. Po raz pierwszy od dłuższego czasu transmisja numerowanej gali KSW odbędzie się w systemie pay-per-view, tak samo jak to było w przypadku KSW Epic. Wiele osób rzucało konkretnymi liczbami, jakie chcieliby zobaczyć w statystykach sprzedażowych po gali, a matchmaker KSW Wojsław Rysiewski powiedział o 200 tysiącach. Trzeba przyznać, że jest to naprawdę konkretne założenie i wysoko postawiona poprzeczka, którą niewykluczone, że KSW uda się przeskoczyć. Na karcie walk znajduje się 10 pojedynków i to głównie one, a konkretnie ich uczestnicy będą impulsem dla kibiców, żeby sprzedała się jak największa ilość subskrypcji. Cała arena Gliwice jest praktycznie wyprzedana, więc o to nie należy się martwić, a jak to bywa na polskiej scenie, pay-per-view zazwyczaj najwięcej sprzedaje się na ostatnią chwilę. W dzisiejszym materiale ocenimy sobie kartę walk gali KSW 100 zarówno pod względem sportowym, jak i pod względem potencjału marketingowego. Zanim jednak przejdziemy do tematu odcinka, pamiętajcie o zostawieniu suba na kanale i łapki w górę pod filmem dla YouTube'owego algorytmu. Bez przedłużania lecimy z tematem. Na początku spójrzmy na tą kartę walk z góry jako jedna całość. Mamy 10 pojedynków w różnych kategoriach wagowych, z czego stawką 3 walk będzie mistrzowski tytuł. Na 20 zawodników występujących na tej gali aż 17 z nich zajmuje wysokie miejsca w rankingach poszczególnych kategorii wagowych. Do tego 4 mistrzów, zatem to stanowi potwierdzenie tego, że rozpiska gali KSW 100 jest naprawdę potężna pod względem sportowym. Nie brakuje też największych twarzy federacji, takich jak Khalidov, Bartosiński, Wrzosek, Ruchała czy Grzebyk i wielu innych, których tutaj nie wymieniłem. Przelećmy teraz na szybko przez całą rozpiskę, patrząc na poszczególne zestawienia. Pierwsza walka Adam Brysz vs Nikolaj Bivol w kategorii lekkiej to zdecydowanie na papierze najmniej ciekawy pojedynek z najbliższej gali KSW. Finalnie w klatce ta walka być może nam dostarczy sporo emocji, bo też obaj mają raczej taki styl, że nie zamulają, ale chyba zgodzicie się ze mną, że to miejsce na karcie takiej gali można było zapełnić w inny sposób. Oczywiście KSW miało pewien dług do Adama Brysza i Nikolaja Biwola za ostatnie sytuacje, ale mogli im go trochę spłacić w inny sposób, chociażby w postaci występu na innej gali. Nie zrozumcie mnie źle, to jest naprawdę ciekawy pojedynek i z chęcią go obejrzę, ale uważam, że są inni zawodnicy, którzy bardziej zasłużyli na walkę na KSW 100 niż Brysz, a w szczególności Bivol.
Od drugiej walki zaczyna nam się robić ciekawiej, ponieważ tutaj w kategorii lekkiej zmierzą się Dawid Śmiłowski oraz Aymard Guy. W tym przypadku występ obu zawodników nie powinien być dla nikogo zaskoczeniem, bo popularny Królik to prawdziwy specjalista od nokautów, a Guy całkiem dobrze pokazał się w debiucie dla KSW. Jego występ w głównej mierze jest pewnie podyktowany zbliżającą się galą we Francji i dzięki temu, że na karcie walki jest zawodnik z tego kraju, powinno to dobrze zadziałać promocyjnie. Oczywiście ktoś mógłby powiedzieć, że można by postawić kogoś innego naprzeciwko Śmiałowskiego, ale wydaje mi się, że Guy naprawdę pokaże się z dobrej strony podczas tego pojedynku. W trzeciej walce zobaczymy konfrontację na szczycie kategorii półśredniej pomiędzy Madarsem Fleminasem a Igorem Michaliszynem. Pomimo tego, że wiele osób nie do końca jest przekonana co do Igora Michaliszyna po jego ostatniej walce, ja uważam, że podczas KSW 100 naprawdę odpali fajerwerki. On ma naprawdę wielki potencjał i być może zostanie kiedyś mistrzem kategorii półśredniej w Federacji KSW. Jego rywalem będzie Madars Fleminas, który powinien być dobrym partnerem do emocjonującej walki dla Michaliszyna. Gdyby Polak nie pojawiłby się na karcie walk tej gali, byłbym zaskoczony, bo jego miejsce zamieszkania, czyli Dąbrowa Górnicza, jest blisko Gliwic i tutaj był potencjał na sprzedaż biletów. Czwarta walka to starcie w kategorii średniej pomiędzy Piotrem Kuberskim a Damianem Janikowskim. Mamy tutaj kolejne ciekawe starcie, które z wielką dozą prawdopodobieństwa wyłoni nam kolejnego pretendenta do walki o mistrzowski tytuł. Numer 2 zawalczy z numerem 3 w rankingu, więc obaj zawodnicy w pełni zasłużyli na miejsce na karcie walk tej gali i powinni nam dostarczyć naprawdę dobrą walkę. Coś mi mówi, że to starcie nie potrwa pełnego dystansu i tutaj może nam się kryć kandydat do tytułu najlepszego nokautu gali. W piątej walce w kategorii półśredniej Andrzej Grzebyk zmierzy się z Wiktorem Zalewskim. Według pierwotnych planów Grzebyk miał zawalczyć z Adrianem Bartosińskim o pas, ale w związku z wypadnięciem Pawlaka i preferencjami Khalidowa, ten ponownie stracił swoją szansę. Ze względu na to miał do wyboru przeciwnika, z którym się zmierzy i finalnie postawił na Zalewskiego, który brutalnie znokautował swoich dwóch ostatnich oponentów. Ciekawa walka głównie ze względu na to, że zawodnik z niebywałym doświadczeniem zawalczy z zawodnikiem, który de facto dopiero rozpoczyna swoją karierę. W walce numer 6 Robert Ruchała będzie bronił swój tymczasowy pas kategorii piórkowej naprzeciwko Kacpra Formeli. Ta walka prędzej czy później musiała dojść do skutku i KSW 100 wydaje się być idealnym wydarzeniem na zmaterializowanie konfrontacji obu zawodników. Raczej występ Ruchały był pewny na tej gali, tylko dorzucono Kacpra, który jest pierwszym pretendentem. Na papierze ta walka jest bliższa, niż wam się wydaje i kursy bukmacherskie zdecydowanie nie odzwierciedlają realnych szans na wygraną jednego i drugiego. Jeżeli podczas tej gali ma być jakieś zaskoczenie, to według mnie tutaj jest tego naprawdę wysokie prawdopodobieństwo. Jestem pewien, że zobaczymy naprawdę świetny pojedynek.
Walka numer 7 została złożona po wypadnięciu Pudziana i jest nim konfrontacja Arka Wrzoska z Mateusem Szefelem w kategorii ciężkiej. Dla mnie to starcie jest dużo ciekawsze niż walka Pudziana, głównie ze względu na Arka Wrzoska, który naprawdę wnosi dużo nie tylko pod względem sportowym, ale również medialnym. Jego popularna bazuka i legendarne wyjście do walki na dobre wpisały się w krajobraz gal KSW i fajnie będzie to ponownie zobaczyć podczas jubileuszowej gali. Jeżeli chodzi o Szefela, to podejrzewam, że gdyby przegrał z Szymonem Bajorem w sierpniu, to właśnie Polak stanąłby naprzeciwko Arka. Dla Wrzoska będzie to prawdziwy test, po którym przekonamy się, czy jest w stanie osiągnąć w tym sporcie najwyższe laury. W walce numer 8 zawalczą Rafał Haratyk i Marcin Wójcik o pas kategorii półciężkiej. Tutaj nie ma większego zaskoczenia, jeżeli chodzi o matchmaking, bo Haratyk od początku miał walczyć na tej gali, a Wójcik wywalczył sobie status pretendenta wygraną nad Piwowarczykiem. Obaj zawodnicy zmierzyli się już na początku tego roku i dosyć gładko wygrał Rafał, dlatego wielu fanów nie do końca jest zadowolonych z tego zestawienia, bo twierdzą, że skończy się podobnie jak w lutym. Mimo wszystko to jest kategoria półciężka i nie jest powiedziane, że Haratyk ponownie tak łatwo załatwi sprawę. Czas na co-main event i mistrzowski pojedynek w kategorii ciężkiej pomiędzy Philem De Friesem a Darko Stosiciem. Na ten pojedynek czekał każdy, pomimo tego, że obaj zawodnicy zmierzyli się już w przeszłości. Stosić wydaje się być teraz dużo mocniejszy od ich pierwszego pojedynku i to pozwala nam myśleć, że ktoś w końcu poważnie zagrozi obecnemu dominatorowi z Anglii. Na ostatni ogień bierzemy walkę wieczoru w kategorii średniej pomiędzy Mamedem Khalidovem a Adrianem Bartosińskim. Wszyscy fani nie wyobrażali sobie gali KSW 100 bez udziału Mameda Khalidova, natomiast jak się okazuje, było całkiem blisko tego, żeby ten nie wystąpił na tym wydarzeniu. Po wypadnięciu Pawlaka chciał już zrezygnować, ponieważ jak sam twierdzi, potrzebuje mocnego rywala, który będzie stanowił dla niego motywację do ciężkich treningów. Wtedy pojawił się Bartosiński, który spełnił jego oczekiwania i finalnie zobaczymy ich konfrontację w kategorii średniej. Wiele fanów narzeka na ten pojedynek, ale dla mnie jest to naprawdę ciekawe starcie, w którym Bartosiński realnie może stracić zero z rekordu. Mamed to Mamed i wiele razy potrafił zaskakiwać, pomimo tego, że na papierze nie był faworytem, a tak samo jest w starciu z Bartosińskim. Z tej konfrontacji może wyjść najlepsza walka w historii KSW, ale może być też kicha i trzy rundy klinczu lub parteru, dlatego trzymajmy kciuki za tą pierwszą opcję. Bez wahania mogę stwierdzić, że rozpiska gali KSW 100 jest jedną z mocniejszych w historii federacji pod względem sportowym i czekają nas naprawdę mocne pojedynki w Gliwicach. Mamy tutaj zawodników z topu organizacji, którzy na pewno zrobią wszystko, żeby na jubileuszowej gali pokazać się z jak najlepszej strony. Pamiętajmy, że najlepszy występ na tej gali zostanie nagrodzony bonusem w wysokości 100 tysięcy złotych, a to powinno zmotywować zawodników do kończenia walk przed czasem. Dla zaawansowanych fanów MMA będzie to prawdziwe święto, natomiast zdaję sobie sprawę, co sprzedaje się w dzisiejszych czasach i uważam, że brakuje tutaj kogoś, kto zapewni sprzedaż z innego targetu. Karta walk gali KSW 100 moim zdaniem jest lepsza pod względem sportowym niż ta zaproponowana na KSW Koloseum 1, natomiast tam mieliśmy takie postacie jak Popek, Pudzian, Powrót Jurasa czy występ Różala, co powodowało niesamowitą aurę wokół tego wydarzenia.
Mam przeczucie, że tutaj czegoś takiego brakuje i rozmawiając z osobami, które śledzą MMA jako niedzielny kibic, najczęściej otrzymuję odpowiedź, że nieszczególnie grzeje ich ta karta. Z tego powodu oczekiwane przez Wojsława Rysiewskiego 200 tysięcy sprzedanych subskrypcji pay-per-view może być trudne, pomimo tego, że jest to najmocniejsza rozpiska w historii organizacji. Życzyłbym sobie jednak, żeby ta bariera została przebita, ale musimy zdać sobie sprawę z tego, jak wygląda obecny rynek i konkurencja na rynku takich wydarzeń. Być może konferencja, która odbędzie się w tygodniu przed galą, wzniesie tą galę na wyższy poziom medialny, ale nie wiem, jakie wy macie odczucia, moim zdaniem jest ciszej o tym wydarzeniu niż w przypadku chociażby gal na Stadionie Narodowym. Ja osobiście już się nie mogę doczekać, ponieważ pojedynki będą naprawdę pierwsza klasa. Pamiętajcie, że w tygodniu przed galą pojawi się materiał z typowania wszystkich pojedynków z tego wydarzenia. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o karcie walk gali KSW 100 w Gliwicach. Nie zapomnijcie zostawić również suba na kanale i łapki w górę pod filmem. To wszystko na dzisiaj, do usłyszenia, prowadzący kanał World of MMA.